Kiedy zaczyna się nasza przygoda z motocyklami, zdaliśmy prawo jazdy albo zaczyna się sezon motocyklowy i szukamy motocykla dla siebie, zaczynamy wertować internet, zaczynamy wypytywać znajomych o to, co powinniśmy sprawdzić, jak powinniśmy podejść do zakupu swojego pierwszego motocykla. I ja w tym filmie powiem Wam kilka takich banalnych rzeczy, o których warto pamiętać, kiedy będziecie kupować pierwszy motocykl. Jeżeli jesteście ciekawi, co to są za porady, to koniecznie zostańcie ze mną w tym filmie. Partnerem kanału jest MotoZone w Sopocie, największy sklep motocyklowy w Trójmieście. Wszystko dla Ciebie i motocykla w jednym miejscu. Pierwsza porada, o której Wam powiem, nie dotyczy Was w ogóle. Jeżeli macie dużo pieniędzy i one nie są dla Was przeszkodą, wtedy idziecie do salonu, wybieracie sobie co chcecie, tylko przechodzicie do następnych porad. Ale jeżeli macie ograniczony budżet i nie możecie sobie pozwolić na zakup już od razu nowego motocykla, tylko używany, to powiem Wam tak. Nie kupujcie nowego motocykla za każdą cenę, ponieważ jeżeli się wykosztujecie na swoje pierwsze moto, na swój pierwszy motocykl, to nie dość, że możecie nie trafić z kilkoma innymi rzeczami, to jeszcze wszystko, co się stanie z tym motocyklem, będzie Was cholernie bolało. Wyobraźcie sobie, że spełniliście swoje marzenie, długo odkładaliście i wydaliście ciężko zarobione pieniądze na jakąś nową maszynę, na jakiegoś nowego Horneta C B siedemset pięćdziesiąt i jest to teraz Wasze oczko w głowie i jedziecie tym motocyklem i gdzieś trafia się jakiś kamyczek, gdzieś macie jakiś odprysk, gdzieś się przewróciliście, gdzieś obtarliście ten motocykl. Każda mała rysa będzie bolała, jakby wam ktoś nożem jechał po klacie. Jeżeli kupicie sobie używkę i nawet w niezbyt dobrym stanie wizualnym ona będzie jeździła, będzie sprawna, nie będzie niebezpieczna, powiedzmy wymienicie opony, wymienicie jakieś hamulce, łańcuch i ona już będzie do jazdy, dobra, to nawet jak się walniecie gdzieś na bok, to i tak już był podrapany, nawet jak wam się połamie lusterko albo klamka, to i tak one były w złym stanie. Nawet jeżeli coś się ubrudzi, gdzieś kamyk was trafi, gdzieś deszcz zapada, coś się popsuje, to nie będzie aż tak bolało to waszego serca. Nie mówię o portfelu, ale waszego serca. A nowy motocykl, jeżeli zwłaszcza został kupiony za pieniądze, które ciężko zapracowaliście, a nie są to takie pieniądze, które możecie sobie rozrzucić i a, mam pięćdziesiąt tysięcy, pójdę sobie teraz Hornecika kupię, a za resztę go wyposażę jeszcze nawet, to będzie to was bolało. Poza tym, kupując pierwszy motocykl, tak naprawdę chyba nie wiecie, co chcecie. To jest w zasadzie jak z wyborem swojego zawodu. Kto w wieku parunastu lat wie od razu, że chce być lekarzem czy prawnikiem? Tak samo jest z motocyklami. Kupując pierwszy motocykl, zastanawiacie się kupić pięćsetkę, a jak będzie za słaba, może kupię litra, a jak będzie za mocny, może wezmę turystyka litrowego, a jak turystyk to za duże dla mnie, to może wezmę kruzjera, a jak kruzjer jest za ciężki, to może wezmę enduro, a może nie będę lubił jeździć po lesie. A tak, jak kupicie używany motocykl, nie za drogi, w takim stanie, aby on jeździł, może być ładny wizualnie, jeżeli był zadbany, ale żeby nie przepłacać za to, to nawet jeżeli kupicie go i pojeździcie rok, pomyślicie sobie, dobra, sprzedam, motocykle dużo nie spadają w cenie, więc nawet dużo nie stracę. Tak więc jeżeli chcecie kupić pierwsze moto, ale nie macie fury pieniędzy, To kupcie używkę, kupcie ją w obojętnie jakim stanie, byleby była do jazdy i nawet po roku sprzedajcie, przynajmniej będziecie wiedzieli, że już to, co kupiliście teraz, albo przypasuje Wam i bierzecie coś nowszego, ładniejszego, albo od razu zmieniacie o sto osiemdziesiąt stopni spektrum Waszych poszukiwań i jednak nie bierzecie Varadero, tylko teraz będziecie szukali jakiegoś M T zero siedem. Drugim punktem na mojej liście jest wyszukać odpowiedni motocykl dla siebie. I nie chodzi mi tu konkretnie o rodzaj motocykla, a o wielkość, bo faceci mają to do siebie, że w większości lubią dużo, lubią wielkie, lubią silne. I najlepiej byłoby od razu walnąć albo jakąś R jeden, albo jakieś Varadero litrowe, tak jak wspomniałem wcześniej, albo jakiegoś Vikinga, czy inny motocykl o pojemności tysiąc osiemset centymetrów sześciennych. Ale może się okazać, że taki motocykl będzie bardzo trudny do jazdy dla nas na początku. Kiedy siądziecie na takie Varadero, ono jest wysokie, możecie dotykać ziemi tylko koniuszkami palców. Co zrobicie w sytuacji, kiedy będziecie jechali sobie miastem, będzie jakaś kolejna na drodze, zatrzymacie się między autami albo będziecie chcieli między nimi przejechać, ta kolejna będzie idealnie między tymi autami i tymi koniuszkami już nie dotkniecie do ziemi. Gleba murowana. Co się stanie, kiedy będziecie jechali takim motocyklem, zatrzymacie się w jakimś miejscu i będzie trochę grząski grunt, albo będzie jakiś śliski, mokry, cokolwiek. Postawicie koniuszki palców, które automatycznie Wam się uślizną. Nie będziecie w stanie utrzymać tego motocykla, nie będzie tego komfortu z jazdy. Owszem, kiedy już ruszycie na takim motocyklu, to będzie się jechało wygodnie, jadę dużym motocyklem, jadę wysokim motocyklem, mocnym, ciężkim, cokolwiek, ale się może okazać, że kiedy będziecie chcieli wymanewrować, gdzieś zawrócić w ciasnym miejscu, albo będziecie musieli go przekręcić, przeprowadzić, ten motocykl będzie dla Was nie do przeprowadzenia, będzie tak ciężki, taki toporny, będzie wysoki, że to nie będzie komfortowe. W drugą stronę też to działa. Jeżeli martwicie się, że nie poradzicie sobie z motocyklem i na przykład będziecie chcieli kupić sobie, a, kupię sobie sto dwadzieścia pięć na pierwsze moto, albo nawet już abstrahując od sto dwadzieścia pięć, kupię sobie coś małego i na przykład weźmiecie sobie taką C B F-kę sto dwadzieścia pięć, bo powiecie sobie, teraz pojeżdżę trochę tym motocyklem, a potem zmienię na coś wielk-, większego. A mieliście na przykład do wyboru jeszcze pięćsetkę, która gabarytowo jest większa już trochę od sto dwadzieścia pięć. No i nagle okazuje się, że sytuacja jest zgoła odwrotna. Przeprowadzanie, manewrowanie tym motocyklem jest banalnie proste, ale kiedy tylko siedzicie i macie przejechać pięćdziesiąt kilometrów za jednym strzałem, to męczycie się. Jest on ciasny, macie mało miejsca, jest niewygodny, kierownica jest blisko, czujecie się, jakbyście jechali na jakimś rowerku. I to nie jest kwestia tego, że to jest sto dwadzieścia pięć, to jest kwestia tego, że gabarytowo ten motocykl jest mały, bo gdybyście wybrali na przykład Varadero sto dwadzieścia pięć, jest ono większe od Hondy C B sto dwadzieścia pięć. Tak więc dobór odpowiedniej wielkości motocykla to tak jak dobór ramy w rowerze Czy choćby rozmiaru buta. Wiadomo, jeżeli macie wybrać za mały but, to będzie Was cisnął podczas chodzenia. Ale jeżeli wybierzecie sobie za duże buty, to nie ma mowy o tym, że będą cisnąć, ale będą chlapać, będą Wam latać na nodze. To też jest zerowy komfort. Dlatego buty dobieramy pod swój rozmiar nogi, tak aby one jak najlepiej pasowały. I z motocyklem powinniśmy zrobić dokładnie to samo. Jeżeli już kupujemy jakiś motocykl, to przysiądźmy się do kilku modeli i nie patrzmy tylko i wyłącznie na pojemność, ale też na gabaryty tej maszyny, bo może się okazać, że będziecie na nim siedzieli i owszem, pełna noga na ziemi, macie super podparcie, prowadzenie go, możecie go podnieść nawet za rękę, złapać go za tył motocykla i podnieść do góry, ale co z tego, kiedy jazda na nim już nie jest na tyle komfortowa, bo czujecie, że wasze cztery litery się nie wpasowują w to siedzenie. Jest ono za małe, za ciasne. Tak więc wybór wielkości motocykla jest też bardzo ważny. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to podjedźcie do jakiegoś komisu motocyklowego, podjedźcie do salonu motocyklowego. I jeżeli już wiecie, że szukacie czegoś na podobieństwo modelów Yamahy M T, to podjedźcie sobie do komisu czy do salonu Yamahy, przysiądźcie się sto dwadzieścia pięć, siedemset, dziewięćset, zobaczcie, jak te wielkościowo motocykle dla Was leżą i wtedy szukajcie w podobnych rozmiarach motocykli, które Was interesują. Ale ten dobór wielkości można zarówno przesadzić w zbyt duży motocykl, jak również w zbyt mały. I tu, i tu będziecie mieli problemy i dyskomfort podczas jazdy. Trzecim punktem na liście jest coś, o czym wielu mówi, że to zabija frajdę z jazdy albo to jest tylko dla początkujących kierowców. Owszem, jest dla początkujących, ale jak to mówią, jeżeli coś pomaga Ci w drodze albo dba o Twoje bezpieczeństwo, to nie powinno się tego lekceważyć. I taką rzeczą jest A B S. Jeżeli kupujecie już swój pierwszy motocykl, to zwróćcie proszę uwagę, czy ma on A B S a. Mój Fazer nie ma takiego systemu wspomagania hamowania i powiem Wam, że w kilku sytuacjach zdarzyło mi się, że gdyby był, bardzo by mi się przydał, bo gorąco się zrobiło, co prawda udało się uniknąć jakiejś niebezpiecznej sytuacji, ale gdyby był A B S, byłbym spokojniejszy. I teraz tak, od dobrych kilkunastu lat już nawet niższe modele motocykli mają A B S fabrycznie zrobiony. Wiadomo, że ten A B S, który był tam w dwa tysiące dziesiątym roku montowany, ten, który jest montowany w dwa tysiące dwudziestym piątym, to są dwa różne A B S-y z reguły. Zupełnie inaczej działają, ten z dwudziestego piątego już jest lepszy, lepiej dopracowany i tak dalej, i tak dalej. Ale wciąż nawet dziesięcioletni A B S jest lepszy niż brak A B S-u. Owszem, jeżeli chcecie sobie kupić motocykl, którym będziecie driftować tylnym kołem, którym na przednim będziecie stawiali, nie chcie, nie chcecie, żeby ten A B S łapał, to kupujecie sobie motocykl bez takiego systemu. Ale jeżeli chcecie jeździć bezpiecznie, chcecie poczuć się na drodze trochę bardziej bezpiecznie, to ten A B S Wam się przyda, zwłaszcza przy jakichś niekorzystnych warunkach, kiedy nagle przyjdzie mocno zahamować, kiedy przyjdzie sytuacja, że będzie mokra nawierzchnia i będziecie musieli zrobić paniczne hamowanie, wtedy bez systemu A B S po prostu zblokujecie koła i wtedy niech się dzieje wola nieba, nie wiadomo co się stanie, pewnie się przewrócicie. Jeżeli macie system A B S, on zacznie działać, on zacznie pompować, te hamulce zaczną pulsacyjnie hamować i prawdopodobnie uratuje Was z tej sytuacji. To, o czym trzeba pamiętać, to że tak jak wszystko w motocyklu się serwisuje, hamulce też się serwisuje i wymiana tarczy czy klocków hamulcowych To nie wszystko. W A B S-ie też są różne rzeczy do serwisowania. Nie jestem specjalistą, ale w mojej ocenie, jeżeli któryś z układów jest nieserwisowany przez dziesięć piętnaście lat od zakupu, to znaczy, że czas najwyższy to zrobić. I najlepiej oddać wtedy taki motocykl do mechanika, żeby on przejrzał tą pompę A B S-u, żeby przejrzał te hamulce, czy tam się nic nie zapieka, czy wszystko działa. Żeby nie było sytuacji, że kupicie motocykl z A B S-em, dacie mu po heblach, a po prostu koło się zblokuje, bo tam nic nie działa albo jest pozacierane. Tak więc jeżeli już kupujecie swoje pierwsze moto, zwróćcie na to uwagę. Lepiej czasem trochę dopłacić do modelu, który będzie miał ten A B S, bo przy pierwszym motocyklu jest więcej niż pewne, że traficie na sytuacje, w których ten A B S uratuje Wam tyłek. Czwartym punktem na liście jest zabezpieczenie motocykla. I nie mówię tu o takim zabezpieczeniu kradzieżowym. Wiadomo, jeżeli stawiacie motocykl na dworze, warto jest kupić jakieś łańcuchy czy blokadę na mm, hamulec, na tarczę hamulcową. Ale głównie chodzi mi o zabezpieczenie motocykla przed upadkiem. I tak jak jeździcie motocyklem i z reguły nic się nie dzieje, tak przy pierwszym upadku, zwłaszcza motocykli, którymi, które są jakimiś, nie wiem, z osłonkami, które mają jakieś dodatkowe kierunki wysunięte, tak jak ma to na przykład M T zero dziewięć, że kierunki ma na takich wysięgnikach. Jeżeli macie jakieś plastiki w tym motocyklu, to pi-, przy pierwszym upadku na bok, nawet na jakiejś parkingówce, połamiecie te plastiki. I z reguły te plastiki nie są tanie. Choć wiem, zabawki plastikowe są tanie, ale plastiki do motocykli już nie. I jeżeli już kupiliście motocykl za te kilka, kilkanaście tysięcy złotych, to warto się zainwestować, żeby na przykład taką klatkę na silnik nałożyć, czy zrobić jakieś gmole, czy jakieś slidery, osłony chłodnicy, jeżeli faktycznie macie odkryte mocno koło i te koło może tymi kamieniami w tą chłodnicę walić. Ponieważ przy pierwszym upadku, a nie daj Boże przy pierwszym szlifie, kiedy to pojedziecie trochę po asfalcie, wasz silnik, zwłaszcza jeżeli kupicie jakiś większy motocykl, a nie daj Boże już jakiegoś boksera, będzie szorował po ziemi swoim silnikiem i to się może naprawdę źle skończyć. Te dekielki mogą pękać. Ile razy to się zdarza, że oglądamy wspólnie filmiki z analizy wypadku i w tych filmach widać, że jak ktoś prześliznął się po jezdni, to zostaje taki piękny ślad oleju na drodze, gdzie z silnika to wszystko leci. No to jest dramat wtedy dla tego motocykla. Nie daj Boże, on jeszcze wtedy chodzi, to już w ogóle jest zatarcie silnika. Tak więc jeżeli już kupujecie swoje pierwsze moto, nawet jeżeli to jest używka w jakimś takim średnim stanie, to chociaż jakieś tanie z O L X-a rzeczy warto sobie zamontować, żeby jakąkolwiek ochronę dla tego motocykla zrobić, bo w takiej formie, jak on przyjeżdża do Was golutki i wesolutki, to raczej nie możecie się spodziewać tego, że cokolwiek go uchroni przed wywrotką. A powiem Wam, że potem szkody mogą być nieporównywalnie wyższe, niż gdybyście zainwestowali w te osłonki. Bo dajmy na to, kupicie sobie jakieś osłony na silnik boczne, które kosztują nawet tysiąc złotych. Zrobicie szlifa, połamiecie dekielki, pozrywacie, powylewa się olej, to będziecie płacili dwa, trzy, cztery razy tyle za naprawę tego silnika, za kupienie tych części, za te wszystkie plastiki, niż jakbyście zainwestowali w kolejną partię takich gmoli, żeby one, czy tych osłon silnika, żeby one były znowu w ładnym stanie.
Piątym punktem na liście są opony. Jeżeli już kupujecie motocykl, to nawet jeżeli kupujecie go z jakimiś kilkuletnimi oponami w dobrym stanie, ja jestem zdania, że jeżeli sami ich nie montowaliście i nie jeździcie na nich kilka lat, to powinno się je wymienić. I teraz tylko takie może małe nadmienienie. Opona jest gumowa. W ciągu lat ta guma się zużywa. Zarówno w samochodach, jak i w motocyklach nie powinno się jeździć na oponach, które mają tam już po te kilka długich lat. Jeżeli kupiliście motocykl sobie dziesięć lat temu, pięć lat temu założyliście opony, według Was one jeszcze się trzymają, to na swoją odpowiedzialność oczywiście możecie jeździć, ale jeżeli kupujecie od kogoś, to jest po prostu ele- element eksploatacyjny. Czy one mają cztery lata, czy mają siedem lat, powinno się je wymienić. Dla Was jest to bezpieczeństwo, bo jest to jedyna rzecz, która trzyma. I teraz tak, jeżeli przyjeżdżacie sobie do kogoś i ta osoba ma założone na motocyklu opony cztero, pięcio, sześcio, siedmioletnie, to jest to oczywiście jakiś powód do negocjowania ceny. Wiadomo, że nie dorzuci Wam kompletu nowych opon, ale na przykład zjedzie jeszcze te cztery stówki z ceny, żebyście sobie już mogli w te nowe opony zainwestować. Jedna rzecz jest taka, że taka osoba może robi mało kilometrów w roku, może jeździ na tych oponach od nowości, od momentu jak je założyła i ona nie czuje potrzeby zmiany. Ale Wy dla swojego bezpieczeństwa powinniście takie opony wymienić, jeżeli już kupujecie, bo albo możecie trafić na opony, które faktycznie były w dobrym stanie, były, trzymają się jeszcze drogi, jeszcze nie są takie złe. Możecie też trafić na opony na przykład cztero czy tam siedmioletnie, które będą już w stanie opłakanym, będą popękane, czy będą bardzo twarde, nie będą trzymały się tej drogi, będą działały bardziej jak twarda guma niż jak opona, która się klei. I to dla Was jest bardzo niebezpieczne. Tak więc jeżeli kupujecie nowy motocykl, w sensie nowy, że używany jako swój pierwszy, to opony zmieniamy tak, jakbyśmy wymieniali w nim olej. Wiadomo, jest to jakiś duży koszt, który musimy ponieść na teraz, ale chyba każdy, kto chce kupić motocykl, liczy się z tym, że takie rzeczy jak opony, olej, filtry, płyn hamulcowy i chłodniczy zmienia się od razu. Tak jak w przysłowiowym samochodzie wymienia się rozrząd od razu po zakupie, bo wszyscy oczywiście wymieniają rozrząd przed sprzedażą, to tak ja wymieniam rozrząd po zakupie, tak samo w motocyklu po zakupie nie ma się co dziwić, że ktoś miał założone kilkuletnie opony, bo on na nich jeździł, my je wymieniamy razem z pierwszym olejem. To jest wasze bezpieczeństwo i to jest jedyna powierzchnia motocykla w momencie, kiedy jedziecie w pionie, która styczność ma z ziemią, bo kiedy kupicie na starej oponie, to ta powierzchnia styku się zwiększy, ponieważ wy będziecie troszkę na boku jeszcze jechali. I szósty punkt na naszej liście i w zasadzie ostatni punkt to z motocyklem nie wiążecie się na całe życie. Motocykl, a w zasadzie zakup motocykla to nie zakup mieszkania na hipotekę z banku na trzydzieści lat, gdzie będzie ciężko sprzedać to mieszkanie. Choć jest to oczywiście wykonalne i można sprzedać chatę, spłacić tym samym hipotekę, wziąć inną gdzieś indziej, jeżeli coś nie wyszło, to z motocyklem jest dużo prościej. Możemy sobie poszukać tego wymarzonego motocykla, w jednym roku pojeździć jakimś nakedem, w drugim jakimś turystykiem, w trzecim roku pojeździć jakimś kruzjerem, w czwartym może skuterem. To nie jest coś, czego nie da się upłynnić. Wiadomo, jeżeli często zmieniacie motocykl i zmieniacie na używany, to musicie brać pod uwagę, że prędzej czy później trafi się mniejsza lub większa mina. Więcej lub mniej będzie trzeba wsadzić w ten motocykl. Chyba że zmieniacie tylko nowe motocykle i odsprzedajecie dalej, a ponownie kupujecie nowy. No to nie ma takiego problemu. Ale biorąc pod uwagę realia zarobków, jakie są w Polsce, to raczej jest tak, że ludzie kupują używane motocykle w większości, sprzedają i znowu kupują używane. A więc jednak te ryzyko trafienia na nieuczciwego sprzedawcę, który nie powie Wam o wszystkim i kupno motocykla za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia tysięcy złotych, w który będzie trzeba potem włożyć pięć, dziesięć tysięcy, jest coraz bardziej prawdopodobne. Jednak, tak jak mówię, nie ma co się stresować, że dzisiaj kupujecie motocykl, jutro wyjeżdżacie, przejeżdżacie te sto, dwieście, trzysta kilometrów i stwierdzacie: Boże, co ja zrobiłem, jak mi się niewygodnie na tym nakedzie jedzie, szkoda, że on nie ma żadnych owiewek, co ja narobiłem. Pojeździjmy rok, na następny sezon wystawmy go na sprzedaż, dołóżmy tysiąc czy dwa i sprawmy sobie inny motocykl. Nie jest to, tak jak mówię, wiązanie się z hipoteką czy ze ślubem na całe życie, a więc wasz pierwszy motocykl nie będzie waszym ostatnim motocyklem. I tym miłym akcentem, myślę, można podsumować te sześć punktów, jeżeli chodzi o takie banalne porady przy zakupie pierwszego motocykla. Jeżeli taki film Wam się podobał, to dajcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie kanał, pamiętajcie, że im więcej łapek, tym lepiej film się niesie, a subskrypcje dają mi motywację do tego, żeby więcej nagrywać. Jeżeli moja praca Wam się podoba, zawsze możecie być moim patronem na Patronite. Napiszcie w komentarzu, czy macie jakieś inne porady dotyczące zakupu pierwszego motocykla. Może Wy robiliście coś inaczej. Jeżeli tak, dajcie znać. A ja już się z Wami żegnam. Szerokości na drodze. Na razie, cześć!